Zapraszam panią Joannę Majdę, kierowniczkę do spraw rozwoju i zaangażowania pracowników Lidl. Dzień dobry. Panią Igę Kostrzewę, Igę Kostrzewę, bo znamy się, społeczniczkę działającą na rzecz społeczności L G B T Q plus i ruchu feministycznego, członkini, członkini naszej kapituły Polskich Nagród Różnorodności. Dzień dobry. Jeszcze raz. Pan Maciej Krzysztoszek, rzecznik prasowy Unika, szef klubu pracowniczego Tęczowa Unika. Zapraszam. I pan Rafał Błażejewski, który już był tu na scenie, Country Head of People Service Poland Nordea. Różnorodność, dlaczego warto? To jest właśnie yy, jakby tytuł naszej debaty. Yy, zacznę od yy, takiego cytatu z badań. Raport, raport McKinsey and Company stwierdza, że firmy z największą różnorodnością w swoich zarządach mają aż o trzydzieści sześć procent większe prawdopodobieństwo uzyskania zwrotu z inwestycji niż wynosi średnia branżowa. Z kolei z badań Gallupa wynika, że zróżnicowane zespoły są o czterdzieści trzy procent skuteczniejsze w rozwiązywaniu problemów i podejmowaniu decyzji. Odkładam kartkę z cytatami i mam takie pytanie do Państwa. Czy biznes ma świadomość, że różnorodność to jest po prostu nie tylko, tak jak niektórzy mówią, moda, jakiś dobry chwyt P R-owy, ale czy to jest przede wszystkim narzędzie zarządzania, ważne narzędzie zarządzania? Yy, może pani Joanna Majda.
Czy wystarczy według mnie spojrzeć na tę salę i zobaczyć, że biznes widzi, że to jest narzędzie wspierające różnorodność. Mamy tu duże firmy, małe firmy, startupy, więc jak najbardziej według mnie czerpiemy z tego narzędzia jako biznes. Biznesowi się to po prostu też opłaca. Przyciągamy młodych ludzi, utrzymujemy też pracowników, czerpiemy z innowacyjności, jakie dają różnorodne zespoły.
To samo pytanie do pana Macieja Krzysztoszka.
Dziękuję. Marcin, przytoczyłeś na samym początku badania i powołałeś się na statystyki. Ja muszę przyznać, że ja nie znam statystyk, które by mówiły o tym, że różnorodność nie wspiera biznesu i działa w jakikolwiek sposób negatywnie na biznes. Też nie chciałbym, żebyśmy się zamykali w naszej bańce, jako że większość z nas pewnie tutaj na sali funkcjonuje na co dzień w Warszawie i tutaj ma, mają centrale spółki, w których, czy organizacje, w których pracujemy. Ja myślę, że biznes jest gdzieś w połowie drogi, jeśli mówimy o różnorodności, o rozwoju wartości, które stoją za różnorodnością. Są firmy, które tę lekcję już odrobiły i są dzisiaj bardzo świadome, ale są też takie firmy, dla których różnorodność jest cały czas albo chwytem marketingowym, albo zagrożeniem, bo też odczytują to jako pewnego rodzaju ryzyko wizerunkowe chociażby. I jak ja sobie myślę o różnorodności i o biznesie, to oczywiście ja mam tę, ten przywilej i tę szansę pracować w organizacji, która różnorodność rozumie bardzo dobrze i buduje ją nie na przekonaniu o, o tym, że różnorodność jest słuszna i pozwala nam realizować konkretne cele biznesowe, ale buduje ją na przekonaniach ludzi, których zatrudnia i mówię to w pełni świadomie. Na wartością, generalnie różnorodność buduje się na wartościach i te organizacje, które chcą rozwijać tę różnorodność, muszą przede wszystkim zapytać swoich ludzi, jakie wartości oni reprezentują i na jakich wartościach chcą opierać swoją działalność. I to na tę chwilę tyle.
I pytanie do pana Rafała Błażejewskiego. Jak jest z tą świadomością biznesu w Polsce?
Zaczęliśmy od statystyki, więc ja może dorzucę jeszcze jedną. Znamy pewnie badania Forum Odpowiedzialnego Biznesu. Z nich wynika, że czterdzieści dziewięć procent organizacji w Polsce ma w swojej agendzie tematy związane z różnorodnością. I wydaje mi się, tak jak trochę ty mówiłeś, że te czterdzieści dziewięć procent my tutaj reprezentujemy, nie? Bo to jest pewnego rodzaju bańka, tak sądzę. I to czterdzieści dziewięć procent to jest bardzo dobry wynik, biorąc pod uwagę wyniki lat poprzednich. Natomiast jednocześnie te badania opowiadają też inną historię. Opowiadają historię o pięćdziesięciu jeden procent, dla których ta różnorodność nie jest istotna i to są organizacje, które tego w swojej agendzie biznesowej na co dzień nie mają. A to oznacza, że jest cała rzesza pracowników czy osób uczestniczących w rynku pracy w Polsce, która nie ma tego doświadczenia pracy w miejscu, które wspiera różnorodność, wspiera, wspiera inkluzywność. Więc ja od tego też rozpoczynam, dlatego że chci-, chciałbym też, żeby ta dzisiejsza debata, żeby Państwo, żebyśmy my wszyscy też trochę w poczuciu takiej odpowiedzialności tak naprawdę, żebyśmy w niej uczestniczyli w takim właśnie poczuciu odpowiedzialności. Jesteśmy trochę pewnie taką forpocztą, jesteśmy może takim trochę agentem zmiany, natomiast to jest też odpowiedzialność. My dzisiaj świętujemy, celebrujemy różnorodność, Natomiast poza tym, że jest to dzisiaj nasze święto, jest to, jak powtarzam, również ta odpowiedzialność, która na nas jako na pracodawcach również i organizacjach społecznych ciąży.
Iga, ty jako jedyna nie reprezentujesz tu biznesu sensu stricte, tylko N G Osy, trzeci sektor, czyli pewnie też znasz tę rzeczywistość mm, od strony może tej trochę ciemniejszej strony księżyca, że tak powiem, bo ja też zresztą działam w organizacji pozarządowej, no wiemy, że do nas też trafiają ludzie, którzy często borykają się, no nie mają szczęścia na przykład pracować w firmach otwartych na różnorodność, tak jak te, które reprezentują nasi paneliści. To jak ty widzisz tę rzeczywistość?
Ja muszę powiedzieć, bo ja też pra- jestem pracowniczką, pracuję gdzieś i właśnie pracuję w takiej organizacji, która w ogóle nie zajmuje się różnorodnością. I teraz pomyślałam sobie, kurczę, dlaczego ja nic nie robię w tej firmie? <laughs> Taka mi myśl, cały czas robię coś gdzieś, a nie w moim miejscu pracy.
Zachęcamy, może nagrodę dostaniesz.
Ale to jest naprawdę, muszę powiedzieć tak, tak jak tu kolega wspomniał, nawet sobie nie wyobrażam, od czego zacząć. To jest tak trudny temat i to prawdopodobnie jest z tymi wszystkimi firmami, te pięćdziesiąt jeden procent umowne, które rzeczywiście nie robią nic. To jest jeszcze mało powiedziane. To by było jeszcze dobrze, jeżeli nie robią nic, w sensie nie przeszkadzają, ale są firmy, które stoją anty. Znaczy ja miałam takie pomysły u mnie w firmie i rzucałam takie hasła, ale one się spotykały z takim mm, nieprzyjemnym odzewem, że nawet nie próbuję dalej. Ale to oczywiście ja się nad tym nie zatrzymuję, mnie to nie zraża. Może trochę hamuje, ale, ale pewnie kiedyś rzeczywiście pęknie ten mur, tak? I, i te pięćdziesiąt jeden procent się zmieni w trzydzieści, potem w dwadzieścia i tak dalej. Tak myślę, że taka jest perspektywa. Tutaj sobie też z Marcinem w kuluarach rozmawialiśmy, że tak naprawdę drugi rok tych nagród to jest dopiero początek, to się będzie rozwijało z roku na rok, coraz więcej pewnie też kategorii i one się też będą, mogą się zmieniać i coraz więcej firm będzie też chciało korzystać z takiej nagrody, bo będzie to wyróżnik. Ja widzę już te, te zmiany, bo uczestniczę, w, nazwijmy w tym rynku różnorodności od trzydziestu lat, więc, więc widzę, jak to się, jak to się zmieniało i przede wszystkim jak to się bardzo rozbudowało, bo kiedyś były bardzo te kategorie proste i wyraźne. Teraz też jest tak, że one się przenikają. E, natomiast w zasadzie nie wiem, czy odpowiedziałam na twoje pytanie, <laughs> bo tak sobie troszeczkę tutaj bryluję.
Powiedziałaś, powiedziałaś o tym, że nie jest, że czasem na przykład będąc na takiej gali jak tutaj, na takim spotkaniu, można zapomnieć o tej szarej rzeczywistości i, o, i, i jakby skupić się na czterdziestu dziewięciu procentach, a nie na pięćdziesięciu jeden, więc teraz mam pytanie do...
Tak, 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 tak. Tak. Ale jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że my wychodzimy stąd, z tej bańki tutaj, bo tutaj jest wszystko kolorowo, tęczowo, miło i, i fajnie się cieszymy, ale rzeczywiście idziemy do tej szarej rzeczywistości i tam e, fajnie właśnie, że są ambasadorzy i ambasadorki, bo Na nich też będzie spoczywać um, różna praca, którą trzeba wykonać, ale na nas też wszystkich tutaj.
Aha.
My gdzieś pójdziemy i będziemy musieli rzeczywiście y, czasami walczyć o coś, czasami coś przełamać, czasami komuś coś wyjaśnić. E, jesteśmy rzeczywiście taką forpocztą, która y, ma za zadanie jednak, to jest jakaś odpowiedzialność, coś forsować.
Dokładnie, więc teraz pytanie do przedstawicieli i przedstawicielek firm, czyli do tych uczestników i uczestniczek panelu, którzy są przedstawicielami biznesu, czyli jak przekonać te pięćdziesiąt jeden procent do tego, że różnorodność rzeczywiście się opłaca i że warto w to iść. I proszę o odpowiedź odwołującą się do takich konkretów z waszych doświadczeń i z waszych firm. Może pan Rafał Błażejewski.
Tak, już sięgnąłem po mikrofon, dziękuję.
Właśnie widzę, że wziął mikrofon, więc
To, co mi przyszło do głowy, jeżeli chodzi o przekonanie tych pięćdziesięciu jeden procent, to są też badania, które my zrobiliśmy ponownie na nasze, na nasze potrzeby. Badania do, do, dotyczące tego, um, jakiego rodzaju wartości są istotne dla naszych potencjalnych kandydatów do pracy. I pytaliśmy o bardzo różne wartości, zresztą we wszystkich państwach, w których mamy pracowników, więc i Skandynawia, Nordyki i, i Polska. Wartości związane ze społeczną odpowiedzialnością biznesu są bardzo wysoko na tej liście. I co prawda w Skandynawii wyżej niż w Polsce, to pewnie można sobie też wytłumaczyć. Natomiast w Polsce z kolei są na bardzo silnej krzywej wznoszącej, że tak powiem. Więc dla naszych kandydatów to jest też coraz bardziej ważne i w związku z tym my jako pracodawcy chcemy, ale też musimy działać w tym zakresie, dlatego że no, ja jestem przedstawicielem banku dzisiaj, natomiast tak jak wszyscy przedstawiciele biznesu tutaj na tej sali, ja jestem też w biznesie pozyskiwania talentu. My musimy mieć też z kim pracować. Więc my się zmieniamy razem ze światem i to bardzo dobrze, nie?
pan Maciej Krzysztoszek. A jak to u was wygląda w Unice?
Tak, to ja tylko zanim powiem, jak to u nas wygląda, to, to zwrócę uwagę na jedną rzecz, ponieważ y, oczywiście różnorodność i te wartości, o których dzisiaj dużo już powiedzieliśmy, stają się coraz istotniejsze, ale jak spojrzymy tak już realnie na badania, co jest ważne dla naszych klientów, dla klientów naszych firm, no to okazuje się, że przede wszystkim jakość i cena tych usług i produktów, które dostarczamy, a wartości społeczne są na trzecim, czwartym miejscu. I myślę, że to jest dzisiaj nasza duża rola jako przedsiębiorców, jako pracowników firm, generalnie organizacji, żeby tę świadomość budować i zwiększać z tego, jakie korzyści wynikają z różnorodności, dlaczego warto promować równość, otwartość, wzajemny szacunek.
Wiecie, dzisiaj jest naprawdę bardzo trudno o szacunek, taki po prostu najzwyklejszy szacunek do drugiego człowieka. Widzimy to przecież też w przestrzeni publicznej i tu myślę, że duża rola jest nas jako pracodawców, żebyśmy uświadamiali i prowadzili dialog z naszymi pracownikami. My w Uniqa e, prowadzimy cały, powiedziałbym, szereg, całą paletę różnych działań, począwszy od uruchomienia programu kulturowego Szanuję, nie hejtuję, gdzie wybraliśmy grupę dwudziestu kilku, już chyba nawet teraz trzydziestu ambasadorów naszych wartości, które wpisują się w program. Tam promujemy dziesięć właściwych postaw dotyczących wzajemnego szacunku. Tam są też postawy dotyczące różnorodności i tej otwartości, o której dzisiaj dużo mówimy. Mamy też klub pracowniczy Tęczowa Uniqa, którym promujemy właśnie otwartość, różnorodność, wzajemny szacunek.
Którego jesteś szefem.
Jestem, tak się składa, że też jestem szefem i zupełnie przypadkowo dzisiaj mieliśmy jedno z czterech spotkań, które organizujemy w ciągu roku, tak zwanych inkluzywnych śniadań, które organizujemy dla naszych pracowników. Zapraszamy wszystkich pracowników w biurze, to jest ponad tysiąc pięćset osób w Warszawie na różnych piętrach, gdzie sami przygotowujemy te śniadania, zapraszamy ich i też rozmawiamy. To jest to, ta przestrzeń do właśnie rozmów, do edukowania, takiego bardzo świadomego, <clears throat> przepraszam, podejścia do, do tego, jaką jesteśmy organizacją i na czym nam zależy. Na tym właśnie, że, że żebyśmy wszyscy byli świadomi tej otwartości i żebyśmy się szanowali i pokazywali z różnych aspektów, tę, pokazywali tę różnorodność, zarówno pod względem płci, wieku, orientacji seksualnej, et cetera. My w tym roku też przyjęliśmy politykę różnorodności i włączania, ponieważ mamy, mieliśmy takie poczucie, że tych działań działo się bardzo, tych, tych działań było prowadzonych bardzo wiele i y, brakowało nam takiego fundamentalnego punktu odniesienia, tak? No bo oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że to nie jest tak, że sto procent pracowników Uniki dzisiaj jest takich w pełni świadomych, odpowiedzialnych w zakresie tej różnorodności. My też czasami dostajemy po głowie, tak, mówiąc kolokwialnie. I wewnątrz, ale też na zewnątrz naszej firmy. Nawet to, że zmieniliśmy logo na miesiąc dumy, czerw, na, na, na czerwiec, na tęczowe, to też spotkało się z krytyką. Branża ubezpieczeniowa też ma, ma pewien konserwatyzm w sobie. Ale właśnie na tym budujemy, na tej pewnego rodzaju odwadze budujemy tę, tę świadomość wśród naszych interesariuszy, czyli też wśród naszych pracowników i naszych partnerów biznesowych. I, i, i mam takie przekonanie, że właśnie takimi działaniami bardzo konsekwentnymi, bo myślę, że konsekwencja jest słowem kluczem do odniesienia sukcesu w, tej, w tym budowaniu świadomości, tymi konsekwentnymi działaniami jesteśmy w stanie zmieniać tę naszą rzeczywistość dookoła, choć zastrzegam, że jest to bardzo długi i powolny proces.
I pytanie do pani Joanny Majdy. Dlaczego warto budować właśnie włączającą kulturę organizacji? Jak to wygląda w Lidlu?
Znaczy, według mnie to już to, co powiedzieliśmy tutaj wcześniej, ta taka nasza odpowiedzialność, żeby budowanie świadomości, że włączająca kultura jest istotna. Jak to robimy w Lidlu? W Lidlu to robimy bardzo prosto, myślę, że mówimy wprost, że mamy zerową tolerancję dla dyskryminacji. Podpisaliśmy misję Razem w Lidlu, która została podpisana przez nas, nasz zarząd, w której jasno mówimy, że wspieramy różnorodność. Mamy stanowisko osoby zaufania. Jest to szesnaście osób, które są w całej Polsce, do której każdy pracownik może się zgłosić w pełni anonimowo i uzyskać po prostu taką realną pomoc. Jest to inicjatywa, którą też podjęliśmy, kobiecej strony Lidla, w której mówimy wprost, że stanowisko to nie płeć. To też nagroda Lidl Fair Pay, którą jest to konkurs, który też organizujemy, gdzie wspieramy po prostu równość wynagrodzeń kobiet i mężczyzn. Te wszystkie działania przynoszą po prostu takie realne biznesowe efekty. My tworzymy produkty, które muszą też być innowacyjne. Także biznesowi się to po prostu opłaca. To, co powiedziałam na samym początku, być po prostu inkluzywną, włączającą firmą.
Pytanie do Igi Kostrzewy, która jest współautorką, pochwalę się, że między innymi ze mną, współautorką poradnika Jak pisać i mówić o osobach L G B T Q I A P plus w tym roku. <laughs> W tym roku jest w nowym wydaniu jest więcej literek, bo się też zmienia język. Dlaczego język inkluzywny jest ważny właśnie także w biznesie i na ile biznes może wpływać na zmianę społeczną? I język na ile może wpływać na zmianę społeczną?
Generalnie jest tak, że biznes tworzy kulturę. Tak? To jest element, element, biznes jest jednym z elementów kultury. Każdy z nas gdzieś pracuje, jest zatrudniony bądź prowadzi firmę i spędza w niej ileś czasu. Nie wiem, osiem godzin, więcej czasami, może mniej. I musimy jakoś ze sobą współpracować, bo tworzymy różne projekty, pracujemy międzyzespołowo w różnych obszarach i z różnymi osobami. Są to różnice pokoleniowe, są to różnice płciowe, tożsamościowe, językowe. Bardzo, bardzo różnie to wygląda w różnych firmach i musimy jakoś sobie z tym radzić. W związku z tym musimy rozmawiać językiem, który będzie docierał do różnych osób I też umożliwiał współpracę. Jeżeli będziemy się do kogoś na przykład uparcie zwracać do osoby na, przykładowo transpłciowej, jej dead name'em, czyli imieniem, które ma, czy miała zapisane w dowodzie osobistym, przypisane przy urodzeniu, to będziemy po prostu jej robić krzywdę i na złość. Nie wiem dlaczego niektóre osoby tak się przy tym upierają. Nie mogą użyć imienia czy ksywy, pseudonimu osoby, która używa go na co dzień i chce go używać i się z tym komfortowo czuje. Jeżeli ktoś świadomie tak postępuje, uważam, że jest osobą głupio upartą po prostu. Znam też takie osoby. I nie wiem czasami, jak, jakim językiem mówić, żeby te osoby przemyślały to i zmieniły to.
Zmieniły język.
Więc uważam, że po prostu, no nie wiem, dla mnie to jest e, łatwe, ale to też nie jest tak, że to się stało z dnia na dzień, bo też musiałam w sobie wiele rzeczy zmienić, zrozumieć stanowisko innych osób i podążyć ich tokiem myślenia, ich potrzebami. Jeżeli nie jesteśmy otwarci na drugą osobę, a nie wyobrażam sobie w ogóle, jak ludzie mogą funkcjonować, funkcjonować dobrze, współpracować z innymi osobami w różnych momentach życia, w różnych, na różnych płaszczyznach, jeżeli nie są otwarte te osoby na inne osoby, na ich potrzeby. To jest też tak, że pięć dziesięć lat temu w ogóle nie wiedzieliśmy, co to jest niebinarność. Dzisiaj już mamy na ten temat jakąś wiedzę, znamy takie osoby. Dużo osób um, odnajduje się też w takiej um, tożsamości i uważam, że warto za tym podążać, bo jeżeli nie, to możemy się nawzajem pozabijać, a na pewno te projekty będą trudniejsze do zrealizowania, bardziej kosztowne też emocjonalnie dla nas, czy projekty, czy płaszczyzny, mówię tutaj bardzo tak ogólnie, współpraca z innymi osobami. Niepotrzebne noże będą wyciągane, takie też słowne i po prostu jakaś też nieuprzejmość w tym wszystkim. Nie, nie widzę, nie widzę sensu w tym, dlatego dużo lepiej jest zatrzymać się na chwilę, usłyszeć, co druga osoba ma do powiedzenia i zastosować się do tych jej potrzeb.
Skoro już ustaliliśmy, że warto budować inkluzywną firmę, to prosiłbym wszystkich o podanie maksimum trzech bardzo krótkich, ale konkretnych rad lub takich zasad, jak budować inkluzywną organizację. I może teraz zaczniemy od pani Joanny Majdy.
Ja użyję trzech słów. Świadomość, wiedza i konsekwencja.
Iga Kostrzewa.
Bardzo mi się podoba konsekwencja, bo to jest strasznie ważne. Jeżeli na przykład e, firma decyduje się na, nie wiem, zmian, zmianę logo na tęczowe gdzieś tam na portalu czy w mediach społecznościowych, na miesiąc, no tak, naj, najczęściej, e, i dostanie bardzo dużo hejtu, czy to od branży swojej, czy od klientów, czy potencjalnych klientów i zacznie się z tego wycofywać, najgorsza rzecz, jaką można zrobić.
Na miesiąc czerwiec najczęściej.
Jeżeli się decyduje, musi być to przemyślane i musi świadomie dążyć do tego i mieć argumenty, że tak chce postępować. Ale to nie jest wszystko. Powiedziałam tylko o konsekwencji, nie sam się do... E, Też sobie wypunktowałam. Język budowany całościowo, e, inkluzywny, nie tylko wybiórczo i nie tylko do niektórych grup. Regulaminy, zasady, gdzie ta inkluzywność jest włączona w tym, żeby się można było do czegoś odwołać. Miejsce, gdzie można anonimowo odwołać się, jakiś rzecznik przełożony czy jakieś ciało, które jest w firmie stworzone. I wzmacnianie pracowników, pracowniczek, osób pracujących w tym, że są wartościowi. To strasznie ważne jest, żeby budować ich poczucie wartości.
I pan Maciej Krzysztoszek.
Postaram się zmieścić w trzech. <clears throat> Więc zacząłbym na pewno od tego, żeby zapytać to, o czym powiedziałem już na początku, zapytać naszych pracowników o ich wartości, żeby po prostu rozeznać się, gdzie my dzisiaj jesteśmy jako organizacja i z kim jesteśmy na pokładzie, bo od tego będzie zależało podjęcie kolejnych działań. Z pewnością to umocowanie w jakiejś polityce, procedurze, ja wiem, że to brzmi wszystko bardzo formalnie, ale z pewnością pomaga, bo to dla pracodawców, dla organizacji jest zawsze punkt odniesienia, w którym można znaleźć te prawdy, o których chcemy opowiadać. A trzecie to jest prowadzenie już takich bardzo, powiedziałbym, oddolnych działań, cały czas promujących te wartości, o których mówimy, jak właśnie szacunek, różnorodność, otwartość. I no, tu możemy o całej palecie różnych pomysłów mówić, tak? Począwszy właśnie od klubów pracowniczych, poprzez regularne spotkania, szkolenia, warsztaty, pokazywanie tego, jak w praktyce wygląda różnorodność, bo jest cała masa ćwiczeń i szkoleń na ten temat, z których też możemy korzystać, więc no, pewnie trudno byłoby zmieścić się wszystkie w krótkiej wypowiedzi, ale mamy ogromne możliwości, żeby tę różnorodność promować.
I pan Rafał Błażejewski. Trzy zasady, trzy rady.
Ja postaram się najkrócej też, jak się da. Zacznę od może czegoś, co zabrzmi pewnie trochę i może niepotrzebnie wzniośle, ale to jest jakaś taka zgodność słów i czynów, bo nie ma nic chyba gorszego w tym obszarze niż wprowadzanie zasad związanych z różnorodnością i włączaniem z pobudek innych niż deklarowane, bo to buduje brak zaufania do, do tej idei i kompromituje ją na przyszłość tak naprawdę, nie? Więc to jest ta pierwsza rzecz. Druga, wydaje mi się, to jest słuchanie pracowników i tutaj wiem, że to działa, my to praktykujemy w Nordei też poprzez nasze sieci pracownicze, to nam, wydaje mi się, wychodzi też całkiem nieźle, mamy tutaj dobre, dobre doświadczenia, choćby z tego powodu, że ja, będąc przedstawicielem H R-u, prawdę mówiąc nie wiem, jakie, jakie są potrzeby ojców, matek czy osób pochodzących z zagranicy, które funkcjonują na rynku polskim, ale to, co wiem, to jest to, że mamy mnóstwo takich pracowników, dla których to jest codzienne doświadczenie, więc z tego, z tego też możemy, możemy korzystać. Natomiast zakończyć chciałbym taką bardzo krótką historią odpowiadającą na dlaczego warto. Naprawdę jest krótka. Kilka lat temu, naprawdę kilka lat temu ta, ta rozmowa mi utkwiła w pamięci. Przy okazji jednego z naszych pride'owych wydarzeń rozmawiałem z naszym pracownikiem, który powiedział mi wtedy, że on ma czasem takie wrażenie, że jedynym, jedyną bezpieczną przestrzenią dla niego bywa praca. I to znowu jest historia, która coś mówi o społeczeństwie, niestety. Natomiast z drugiej strony to jest, to jest też historia, która coś mówi o, o pewnej wdzięczności, o też zaufaniu i lojalności do pracodawcy i tej lojalności znacznie, myślę, głębszej niż zaufanie do, nie wiem, brandu. Więc odpowiadając na pytanie, dlaczego warto, myślę, że dla takich pracowników też, też warto.
I biznes zmienia też społeczeństwo, czego Państwo są też najlepszym przykładem. Dziękuję za udział w debacie pani Joannie Majdzie z Lidl, pani Idze Kostrzewie, współautor-, członkini kapituły naszych nagród i współautorce, pochwalę się, że razem ze mną, poradnika Jak pisać i mówić o osobach L G B T Q I A P plus. Panu Maciejowi Krzysztoszkowi z Uniki i panu Rafałowi Błażejewskiemu z Nordei. Bardzo dziękuję i zapraszam do dalszych punktów naszej dzisiejszej gali.